Cześć, ja jestem Joanna i swoim dostawczakiem dotarłam do Lizbony. Od razu muszę powiedzieć, że jest to mój pierwszy raz w Lizbonie, ale też nie ostatni. A na pobyt tutaj oprócz zwiedzania miasta zaplanowałam sobie coś innego. A dokładnie zajęcia z projektowania azulejos, czyli płytek, które są tak bardzo popularne w Portugalii. Zajęcia znalazłam na Get Your Guide, aplikacji, która nie jest sponsorowana w tym filmie. Po prostu chciałam coś zrobić więcej niż zwiedzać i znalazłam zajęcia. Po stworzeniu swojej własnej płytki mieliśmy możliwość zabrać ją do domu, a ja poleciałam dalej zwiedzać miasto. Do ogrodu botanicznego nie planowałam wejść, ale cieszę się, że tu zaszłam i nigdy nie widziałam tylu palm w ogrodzie botanicznym, co tutaj w Lizbonie. Przy okazji zaopatrzyłam się w kilka prezentów dla najbliższych mi osób oraz osób, które wspierają bardzo to, co robię. Gdzieś znalazłam też pchli targ, gdzie wystawiały się dziewczyny, które malują, a ja jestem fanką kupowania printów. I ogromnie męczy mnie to, że nie wzięłam tego jednego z marynarzem. Piękny był.
Jedziemy dalej.
O, to było zabawne. Wyobraźcie sobie, że zastawili mnie na parkingu i musiałam sobie przestawiać wszystko. Wyjechałam, ruszam dalej na południe i do zobaczenia z Fisherman's Trail.